Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest czwartek, trzydziestego stycznia. Dziś wspomnienie świętej Martyny, dziewicy i męczennicy, święto trzeciej klasy. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Tematem rozprawki, która jak zawsze jest na końcu programu, jest pewien bardzo zdrowy umilacz czasu, który wciąż na nowo odkrywam. Wpierw jednak zapraszam na sprawki. Słowacja. Premier Robert Fico ogłosił plany zmian w Konstytucji Republiki Słowackiej. Przewidują one między innymi uznanie suwerenności Republiki Słowackiej w sprawach dotyczących wartości. Inaczej mówiąc, uznanie wyższości prawa krajowego nad prawem unijnym. Wpisanie do konstytucji istnienia tylko dwóch płci, męskiej i żeńskiej, przy czym dokonanie tak zwanej zmiany płci będzie możliwe tylko w wyjątkowych sytuacjach, które będą regulowane przez nowe prawo. Nakaz prowadzenia w szkołach nauczania zgodnego z zasadami słowackiej konstytucji, a nauczanie wszelkich treści ponadstandardowych będzie wymagało zgody rodziców. Umożliwienie adopcji dzieci wyłącznie małżonkom. Teraz koalicja rządowa zamierza rozpocząć negocjacje z opozycją w sprawie nowelizacji konstytucji. Swoje wstępne zainteresowanie wyraziły dwie opozycyjne partie konserwatywno-centroprawicowe, Ruch Chrześcijańsko-Demokratyczny oraz Słowacja. Belgia. Komisja Europejska zezwoliła na użycie sproszkowanych larw jako składnika żywności. Zgodnie z rozporządzeniem wykonawczym Komisji z dnia dwudziestego stycznia, sproszkowane larwy mącznika po naświetleniu promieniami ultrafioletowymi mogą być wprowadzone do obrotu jako żywność. Larwy mogą być dodawane do produktów takich jak sery, dżemy, żywność na bazie makaronu, przetworzone produkty ziemniaczane oraz pieczywo. Etykiety tych produktów będą musiały jednak informować, że nowo zatwierdzony ubogacacz smaku może wywoływać alergiczne reakcje u konsumentów uczulonych na skorupiaki. Decyzja Komisji Europejskiej jest zgodna z zaleceniami Organizacji Narodów Zjednoczonych do spraw wyżywienia i rolnictwa, która promuje spożycie owadów jako bardziej zrównoważonego źródła białka. W ramach tej polityki zatwierdzono już spożycie świerszcza domowego w formie mrożonej, suszonej i sproszkowanej, a także szarańczy wędrownej. Smacznego! Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych dawka.
Dziś obchodzimy wspomnienie świętej Martyny. Przyszła ona na świat na przełomie drugiego i trzeciego wieku w Rzymie, w pobożnej i zamożnej chrześcijańskiej rodzinie. Otrzymała staranne wychowanie, jednak w młodości jej rodzice zmarli, a Martyna przyrzekła wówczas Bogu dozgonną czystość i rozdała cały swój majątek ubogim. Za panowania cesarza Aleksandra Sewera została zatrzymana wraz z innymi chrześcijanami, których próbowano zmusić do oddania czci pogańskim bożkom. Martynie kazano pokłonić się posągowi bożka Apolla, a gdy odmówiła, skazano ją na śmierć. Wpierw rzucono ją na pożarcie lwom, które jednak ułożyły się u jej stóp, nie chcąc jej zabijać. Następnie Rzymianie postanowili spalić ją na stosie, lecz płomienie ugasił deszcz. Finalnie święta Martyna została ścięta trzydziestego stycznia dwieście dwudziestego szóstego roku. Jest patronką Rzymu oraz matek karmiących piersią. Stany Zjednoczone. Prezydent Donald Trump przemówił w piątek za pośrednictwem transmisji wideo na pięćdziesiątym drugim Marszu dla Życia w Waszyngtonie. W transmitowanym na telebimach przemówieniu Trump pochwalił obrońców życia za docenianie każdego dziecka jako pięknego daru od naszego Stwórcy. Przypomniał także historyczną decyzję uchylającą wyrok Roe kontra Wade, czyniący składanie ofiar Molochowi prawem federalnym, i powiedział, że jego administracja będzie dumnie stawać w obronie rodzin i życia. Zapowiedział także, że przeprowadzi śledztwo w sprawie ataków na kościoły i siedziby stowarzyszeń pro-life, a w Stanach Zjednoczonych już nigdy więcej nie będą dozwolone prześladowania na tle religijnym. Zakończył, zwracając się do tłumu, któremu niestraszna była zimowa aura. Wasze serca są ciepłe, a wasze duchy silne, ponieważ wasza sprawa jest słuszna i bardzo, bardzo czysta. W Marszu dla Życia wziął z kolei udział osobiście nowy wiceprezydent, katolik J D Vance. Powiedział: nasz rząd nie będzie już wsadzał do więzienia protestujących i działaczy pro-life oraz starszych dziadków ani nikogo innego. To się skończyło w poniedziałek i nie pozwolimy, aby wróciło. Ponownie Stany Zjednoczone. Nowy sekretarz stanu, pan Marco Rubio, wydał rozporządzenie zakazujące wywieszania na amerykańskich ambasadach flag innych niż flaga narodowa. Tym samym uniemożliwione zostanie wywieszanie na placówkach flag skrajnie lewicowych ruchów politycznych, takich jak L G B T Q i wszystkie inne literki, czy na przykład Black Lives Matter. W nowych wytycznych czytamy: Od teraz tylko flaga Stanów Zjednoczonych Ameryki jest dozwolona do wywieszania lub eksponowania w obiektach U S A, zarówno krajowych, jak i zagranicznych, oraz w treściach rządowych Stanów Zjednoczonych. Wyjątkiem będą emblemat jeńca wojennego lub zaginionego w akcji i flaga bezprawnego przetrzymania. Decyzja weszła w życie natychmiastowo, a pracownicy, którzy nie zastosują się do treści rozporządzenia, będą musieli zmierzyć się z odpowiedzialnością dyscyplinarną. Za czasów Joe Bidena wprowadzono w tej sprawie pełną dowolność. Bardzo ochoczo korzystała z niej chociażby ambasada Stanów Zjednoczonych w Watykanie, która w czerwcu, miesiącu poświęconemu Najświętszemu Sercu Pana Jezusa, prowokacyjnie umieszczała na swoim budynku tęczową tak zwaną flagę dumy, czy też raczej pychy. Polska. Podlegające prezydentowi Warszawy panu Rafałowi Trzaskowskiemu Muzeum Sztuki Nowoczesnej oferuje w miejscach dostępnych także dla dzieci książkę Genderqueer – autobiografia autorstwa amerykańskiego niebinarnego oraz aseksualnego transaktywisty używającego imienia i nazwiska Maja Kobabe. Książka, oprócz nowoczesnego i inkluzywnego opisu dorastania jako osoba trans, w sposób niechroniący od form neutralnych i neozaimków, nie stroni także od wulgarnych treści pornograficznych. Do skandalu związanego z genderqueer odniósł się popierany przez Prawo i Sprawiedliwość kandydat na prezydenta pan Karol Nawrocki. Podczas spotkania w Oławie powiedział: nawoływanie do zmiany płci, obsceniczne obrazki, które można tu znaleźć, to indoktrynacja i ideologia naruszająca wrażliwość, bezpieczeństwo i komfort dzieciństwa naszych dzieci, wnuków, osób młodych. Musimy chronić nasze dzieci przed tym, co już zaczęło niszczyć Zachód. Są dwie płcie, w Polsce i na całym świecie, a taka indoktrynacja i taka propaganda, wiecie, gdzie powinna się znaleźć? Po czym pan Nawrocki wsadził okładkę obscenicznej książki do niszczarki. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka. Ksiądz Matthias Gaudron, Katechizm o kryzysie w Kościele. Kontynuacja rozdziału piątego, Ekumenizm. Kontynuacja odpowiedzi na pytanie, czy wszyscy ludzie będą zbawieni. Apokatastazy powszechnego zbawienia, a więc tezy, że wszyscy ludzie są rzeczywiście, a nie tylko według możliwości, zbawieni, wydaje się nauczać kardynał Wojtyła w już wspomnianych rekolekcjach. Pisze on: narodziny Kościoła w chwili mesjańskiej, zbawiennej śmierci Chrystusa były w gruncie rzeczy także narodzinami człowieka, i to niezależnie od tego, czy człowiek o tym wie, czy nie wie, czy to akceptuje, czy też nie. W tej chwili otrzymał człowiek nowy wymiar swej egzystencji, którą Paweł nazywa krótko byciem w Chrystusie. Wszyscy ludzie od początku aż do końca świata są przez Chrystusa Dzięki Jego krzyżowi odkupieni i usprawiedliwieni. Jeśli każdy człowiek, niezależnie od tego, czy o tym wie, czy nie wie, czy to akceptuje, czy też nie, ma bycie w Chrystusie i jest zbawiony, to wszyscy będą zbawieni, a nikt potępiony. Wydaje się, że także jako papież prezentuje on ten pogląd w swej pierwszej encyklice Redemptor Hominis, pisał bowiem: to dotyczy każdego człowieka, gdyż każdego człowieka dotyczy tajemnica odkupienia. Z każdym jest Chrystus przez tę tajemnicę nierozerwalnie złączony. Oto człowiek w pełnym świetle tajemnicy, w której uczestniczy przez Jezusa Chrystusa. Tajemnicy, w której uczestniczy każdy z czterech miliardów ludzi żyjących na naszej planecie. Od pierwszego momentu, od poczęcia pod sercem matki. Jeśli człowiek od pierwszego momentu swego życia jest na zawsze złączony z Chrystusem, do czego potrzebny jest jeszcze chrzest i przynależność do widzialnego Kościoła? Pomyślmy o tym, że autor powyższych słów chciał uczynić kardynałem Hansa Ursa von Balthasara, teologa, który faktycznie uważał, że piekło jest puste. To stoi jednak w sprzeczności z nauką Pisma Świętego, mówiącego w wielu miejscach o piekle. W Ewangelii Świętego Mateusza czytamy: Wtedy rzecze i tym, którzy po lewicy będą: idźcie ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny, który zgotowany jest diabłu i aniołom jego. Wydaje się nawet, że wielu jest takich, co idą do piekła. W innym miejscu Ewangelii Świętego Mateusza czytamy: albowiem szeroka brama i przestronna jest droga, która wiedzie na zatracenie, a wielu jest, którzy przez nią wchodzą. Także Kościół był aż do obecnych czasów przekonany, że bardzo wielu ludzi idzie na wieczne potępienie. To było impulsem dla działalności misyjnej. Wielu chrześcijan nie obawiało się żadnych trudów, by głosić Ewangelię i w ten sposób zbawić jak najwięcej dusz. Jeśli wszyscy są już zbawieni, to misje nie mają szczególnego znaczenia. Ich jedyny sens polega wtedy na mówieniu ludziom: jesteście już, choć o tym nie wiecie, zbawieni przez Chrystusa. W istocie kardynał Wojtyła interpretuje w ten sposób fragment Gaudium et Spes. Chrystus, nowy Adam, ogłasza człowieka człowiekowi. To ma oznaczać, że Chrystus objawił człowiekowi to, co z nim już się stało, a mianowicie, że on ma bycie w Chrystusie. Czytamy: objawienie polega na tym, że Syn Boży przez swe wcielenie zjednoczył się z każdym człowiekiem.
Kościół nigdy nie rozumiał misji w ten sposób. Misja oznaczała dla niego niesienie ludziom zbawienia poprzez głoszenie Ewangelii i szafowanie sakramentów, a nie obwieszczanie im, że już od dawna posiadają zbawienie. W Ewangelii Świętego Marka czytamy: kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Pytanie pięćdziesiąte pierwsze. Co należy sądzić o spotkaniu religii w Asyżu? Od tego miejsca zaczniemy, mój drogi słuchaczu, jutro. Ponownie Polska. W poniedziałek w Krakowie odbyła się międzynarodowa konferencja z okazji osiemdziesiątej rocznicy wyzwolenia niemieckiego, powtórzmy, niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau. Uczestniczyła w niej minister edukacji narodowej pani Barbara Nowacka. Pani minister, jak już pewnie wszyscy słyszeliśmy, zabłysnęła stwierdzeniem, że na terenie okupowanym przez Niemcy polscy naziści zbudowali obozy, które były obozami pracy, a potem stały się obozami masowej zagłady. Słowa te wywołały oburzenie opinii publicznej. Natomiast, co bardzo interesujące, w pierwszych chwilach po wybuchu afery konta farmy trolli Silni Razem popierającej Platformę Obywatelską pisały, że w czym problem, przecież to byli polscy naziści. Dopiero kiedy pani Nowacka na swoim profilu w serwisie X wyjaśniła, że doszło do przejęzyczenia, wpisy Silnych Razem zaczęły być usuwane. Nawet zakładając, że faktycznie doszło do pomyłki i przejęzyczenia, to akurat takie przejęzyczenie wiele świadczy o tym, kto go dokonał. I jeszcze raz Polska. Archidiecezja Warszawska wystosowała dość kuriozalne oświadczenie odnośnie Kongresu dla Społecznego Panowania Chrystusa Króla, który odbędzie się w najbliższą sobotę w Warszawie. W komunikacie kurii czytamy: Archidiecezja Warszawska zdecydowanie odcina się od Kongresu dla Społecznego Panowania Chrystusa Króla, który pierwszego lutego ma odbyć się na terenie naszej diecezji. Archidiecezja nie ma z tym wydarzeniem nic wspólnego, zarówno w aspekcie organizacyjnym, jak i co do głoszonych na nim treści. Wygląda więc na to, że warszawska kuria nie chce mieć nic wspólnego ze społecznym panowaniem Chrystusa Króla, co w sumie nie powinno już chyba nikogo zaskakiwać. Współczesne nauczanie Kościoła odnosi się bowiem do Chrystusa jako Króla Wszechświata, ale nie Króla ludzkości, państw i społeczeństw. W kongresie wezmą udział między innymi polski poseł do Parlamentu Europejskiego pan Grzegorz Braun oraz prezydent Siemianowic Śląskich pan Rafał Piech. Kongres miał rozpocząć się mszą tradycyjną w kościele przy Placu Teatralnym, gdzie działa apostolat Instytutu Dobrego Pasterza. Jednak msza została odwołana. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka.
Mój drogi słuchaczu, nagrywam właśnie audiobook o wychowaniu dzieci. Dziś jednak mowa będzie o czymś innym, a nawiązuję do audiobooka, ponieważ w przedmowie podany jest cytat przypisywany Pitagorasowi, który od dłuższego czasu tkwi w mojej pamięci. Oto on. Kto poznał powaby ducha i rozmiłował się w czystej myśli, ten gardzić będzie chucią cielesną. Powaby ducha i myśl czysta. Bardzo mocno siedzi mi to w głowie. Dlaczego? Podzielę się z tobą, mój drogi słuchaczu, czymś ze swojego życia, chociaż prawdopodobnie wszyscy, częściej lub rzadziej, coś podobnego przeżywamy. Chodzi o coś, co nazywam umilaczami życia. Przykłady. Film, serial, piwo, tytoń, coś słodkiego, godzinka na Twitterze bez przerwy i tak dalej. Wszystkie te rzeczy lubię. Nie wszystkie mi służą i nie wszystkie pomagają w pracy i w życiu, dlatego staram się tych rzeczy unikać. Ale co w zamian? Każdy człowiek ma inny poziom polegania na tych tak zwanych umilaczach życia. Jedni zdrowy, inni mniej. Ta rozprawka nie jest jednak o przyjemnościach i ich roli w naszym życiu, ani gdzie jest umiar, a gdzie się kończy. Rozprawka ta jest o czymś innym. Ilekroć w przeszłości próbowałem coś ograniczyć, bywało, że nachodził mnie delikatny niepokój, czym wypełnię przestrzeń po tym czymś. Przestrzeń, która wydaje się być wtedy pustką. Oczywiście można wtedy, a nawet trzeba modlić się, aby Niepokalana uzdrawiała nas z nadmiernej, niezdrowej potrzeby umilaczy czasu. To, jak doskonale wiemy, nie jest jednak żaden automat. I nasza natura może naprawdę utrudniać nam życie, domagając się od nas czegoś, czego wolą nie chcemy. Gdy się tego pozbawiamy, może nastąpić wyżej wspomniane poczucie pustki, którą nie wiadomo czym wypełnić. Nie, żebym nie miał pomysłów na zdrowe i pożyteczne spędzanie czasu, ale żaden z tych sposobów nie wydawał mi się przynosić satysfakcji, żaden nie wydawał się dawać tak zwanego kopa. Ta rozprawka nie jest jednak o wychodzeniu z niezdrowych nawyków. Jest ona o tym, że, a mówię to zupełnie poważnie, ja odnalazłem coś, co z powodzeniem zastępuje mi wiele tak zwanych umilaczy życia. I jest to coś, o czym powiedział właśnie w przytoczonym na wstępie cytacie Pitagoras. Myśl czysta. Obcowanie z prawdą jest czymś wysoce satysfakcjonującym. Dla niektórych może nie brzmieć to zbyt elektryzująco. I ja w przeszłości prawdopodobnie na takie słowa również przewróciłbym oczami. Dziś jednak wśród swoich prawdziwych i w sposób realny odczuwalnych umilaczy czasu znalazła się literatura, która zawiera właśnie to, myśl czystą, prawdę. Coraz częściej pomaga mi to, kiedy nachodzą mnie, powiedzmy, niekorzystne dla mojego życia i pracy niezdrowe ciągotki. Mój drogi słuchaczu, jeżeli masz chęć, napisz w komentarzu, czy jest coś zdrowego, co daje ci prawdziwego kopa.
Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz. Wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej pięciowyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć pracę zespołu Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo dziękuję i przypominam, że szesnastego lutego zostanie odprawiona kolejna już msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich patronów naszej pracy. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Święta Martyno, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Dziś nagram pilotażowy program Sprawki Okiem Katolika wieczorem. Mam nadzieję, że do zobaczenia wtedy. Mam też nadzieję, że do przeczytania na w w w kropka sprawki kropka p l i do usłyszenia jutro rano. Mój drogi słuchaczu, zostań z Panem Bogiem.